Od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego lipca w Krynce Łukowskiej rozegrany został wyjątkowy mecz piłkarski trwający nieprzerwanie czterdzieści osiem godzin. W najdłuższym meczu na Lubelszczyźnie wzięło udział ponad trzystu zawodników w różnym wieku, którzy grając w drużynie żółtych i granatowych strzelili aż tysiąc dwadzieścia pięć bramek. Mecz zakończył się wynikiem pięćset siedemnaście do pięciuset ośmiu dla drużyny żółtych, co dało średnio dwadzieścia jeden bramek na godzinę.
MegaMecz Krynka dwa tysiące czternaście powoli przechodzi do historii i jesteśmy już w zasadzie na ostatniej godzinie tego wydarzenia. Jak w ogóle do niego doszło? Skąd wziął się w ogóle pomysł, żebyście zorganizowali taki mecz?
Pomysłodawcą był współorganizator imprezy Paweł Durka. On jako pierwszy gdzieś tam zakiełkował mu pomysł w głowie. U nas się zaszczepił i tak powoli, powoli od tak naprawdę lutego dwa tysiące trzynastego pracowaliśmy nad tym projektem. No i jak widać, powoli dobiega do końca i chyba będzie można uznać go za udany.
Czyli od lutego dwa tysiące trzynastego roku już kombinowaliście nad zorganizowaniem takiego meczu?
Na wstępie sprawdzaliśmy, jak wygląda to prawnie, czy uda się w ogóle taką imprezę zorganizować, co nam będzie potrzebne, czego będzie nam ewentualnie brakowało. Po sprawdzeniu jak gdyby możliwości przeszliśmy do działania i dzięki współpracy z lokalnymi władzami, ze sponsorami imprezę udało się doprowadzić do, można powiedzieć, w zasadzie prawie do finiszu.
Naszym celem była promocja z jednej strony wśród naszych młodszych kolegów z naszej miejscowości, z naszego powiatu, nawet z naszego województwa, bo z, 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 wielu, z wielu miejscowości się osoby pojawiły. Była promocja piłki i w ogóle sportu wśród młodych, bo w tej chwili wszyscy koncentrują się na, na grze na komputerach, na, na sprawach na telewizji, natomiast sportu jest coraz mniej. Kiedyś nie było boisk, jak my zaczynaliśmy, a wszystkie jakieś drobne, gdziekolwiek była bramka, ktoś tam zawsze kopał. W tej chwili są piękne orliki, piękne boiska, nikt teraz z tego nie korzysta, więc staraliśmy pokazać się, że nawet w nocy można przyjść tutaj i pograć.
No właśnie, rozmawiamy chyba przez pół godziny przed końcem tego wydarzenia. Mamy już ponad tysiąc goli na koncie. Jak oceniasz poziom sportowy samej tej imprezy?
Bardzo wyrównany, chociaż momentami ten poziom wyglądał jak taka sinusoida. Grali tak naprawdę amatorzy, półzawodowcy, zawodowcy, dzieci czteroletnie i osoby sześćdziesięciopięcioletnie, w sumie trzystu zawodników, ponad trzystu już nawet w tej chwili, także przekrojowo całe, całe społeczeństwo.
Myślę, że poziom oceniłbym bardzo dobrze. Świadczą o tym bramki i wyrównany wynik, który w tym momencie mamy, a pozostało niecałe dziesięć minut do zakończenia meczu. Więc drużyny były wyrównane. Bramki, które nie, są niektóre, które padały, były bardzo ładne, niektóre nawet z połowy boiska. Gra była techniczna, mało gry siłowej, więc oceniam bardzo dobrze. O poziomie też świadczy to, że nie było żadnych kontuzji praktycznie, poza jakimiś drobnymi otarciami.
Megamecz Krynka dwa tysiące czternaście, impreza udana chyba twoim zdaniem, prawda?
Na pewno bardzo udana, bo brało udział w nim ponad trzysta osób. Najmłodszy uczestnik dwa lata, Jasio, najstarsza osoba ponad sześćdziesiąt pięć lat. czterdzieści osiem godzin, bardzo ciężkie, wiele, wiele potu przepłynęło, wiele kalorii zostało zrzuconych. Na pewno udana, bardzo się z niej cieszymy.
A jakieś takie drużyny, które ciebie pozytywnie zaskoczyły? Może te dzieci, które, które grały? Może najstarsze osoby, które też, z tego co wiem, panowie po sześćdziesiątce wychodzili na boisko, chcieli pokopać sobie piłkę.
Tak, dokładnie. Właśnie drużyna, która zagrała w piątek starszych panów, zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie. Przede wszystkim kondycją, ale też takim zaangażowaniem i nawet poziomem wyszkoleniem, bym powiedział. Jednak z piłką jest jak z jazdą na rowerze, że tego się nie zapomina. No i te dzieciaki, które, dzieciaki z Dziecięcej Akademii footballu, które tutaj zagrały i stworzyły taką fajną atmosferę. I również dzieciaki z Krynki, które bardzo chciały zagrać przy sztucznym oświetleniu i od godziny dwudziestej drugiej do dwudziestej czwartej w sobotę tutaj wystąpiły.
Na pewno, znaczy z jednej strony dużo osób z naszej miejscowości jakby bukowało sobie różne terminy, czy to nocne, czy, czy też w środku dnia, natomiast bardzo z takich pozytywnych, zewnętrznych e, zespołów były na przykład z Wólki Świątkowej, którzy przyjechali o czwartej rano i rozegrali dwie godziny, z województwa mazowieckiego drużyny, drużyny z okolic Siedlec przyjeżdżały też również w nocy, na przykład o trzeciej w nocy z soboty na niedzielę.
Jakieś takie krytyczne momenty były, powiedzmy ból mięśni, ewentualnie, albo nawet powiedzmy już taka niechęć, że chciałbyś jednak zejść z tego boiska, chciałbyś, żeby się to skończyło?
Hasło przewodnie, które prezentowaliśmy na naszych plakatach, to było: dopóki piłka w grze, nie poddamy się, i tej wersji się trzymaliśmy. Momenty krytyczne oczywiście były i u mnie, i u innych zawodników. Co warte podkreślenia, pomimo ciężkich warunków atmosferycznych nie mieliśmy żadnych problemów zdrowotnych, pomimo opieki medycznej, która była cały czas na obiekcie, ani razu nie musiała nikomu tej pomocy udzielać.
Mamy już ponad tysiąc bramek strzelonych w tym turnieju. Niesamowita liczba. Spodziewaliście się pięciuset bramek. Z tego co wiem, to te liczydło, które macie, nie przewidywało chyba piątki z przodu.
Nie wiedzieliśmy do końca, ile możemy się spodziewać. Planowaliśmy, analizując pierwsze godziny, ile, ile, ile może, może być. Natomiast myśleliśmy, że to będzie około trzystu z jednej strony, może, może gdzieś, gdzieś z drugiej strony trzysta, maksymalnie czterysta. Natomiast jakby wynik nas bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczył, bo obie drużyny już mają ponad pięćset, pięćset bramek. Jeszcze zostało kilkanaście minut do, do końca meczu, więc na pewno jeszcze tych bramek kilka padnie. Pozytywnie, na pewno. Na, na pewno bardzo fajnie.
Jedna rzecz to poziom sportowy, ale druga sprawa to też wasze zaangażowanie. Widać po tobie, jesteś opalony teraz bardzo mocno. Chyba dużo grałeś. Możesz tak ocenić, ile czasu spędziłeś na boisku, bo wiem, że ty również grałeś, nawet w pierwszym meczu.
E, tak, czterdzieści osiem godzin. E, opalenizna to ze względu na to, że byłem tutaj prawie przez całe te czterdzieści osiem godzin. W sumie nazbierało się całe cztery i pół godziny snu od piątkowego poranka. Dodatkowo, tak podsumowując, myślę, że gdzieś w granicach sześciu do nawet ośmiu godzin przebywania na boisku, raz z większym bieganiem, raz z mniejszym, ale jednak przebywania. Także zaangażowanie spore, no ale tego wymaga się od organizatorów.
Było ciężko, ale jednak teraz, teraz ta radość, która już jest, że to wszystko udało się, jednak były jakieś obawy, bo nie wszystkie drużyny dojechały, nie, nie, nie wszystko, nie, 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 nie cały terminarz był spięty, jednak musieliśmy my jako organizatorzy tutaj zabezpieczać też część te, te, tej gry. Jednak no ja osobiście pewnie tak około osiem dziesięć godzin mniej więcej spędziłem na boisku, ale wiem, że rekordziści nawet około czternastu.
I ostatnie pytanie. Grałeś w tym czterdziestoośmiogodzinnym meczu przez chwileczkę?
Grałem, no nawet nie przez chwileczkę, tylko przez ponad dziesięć godzin, tak sobie sumowaliśmy, a zawodnik, który najdłużej rozegrał, zagrał ponad szesnaście godzin. Jest to, jest to osoba z naszej miejscowości, która od początku niemalże do końca systematycznie wracając na chwilę dosłownie do domu, wracała tutaj i, i, i starała się wspierać drużyny, które na przykład nie miały zbyt dużej liczby rezerwowych.
Jak podkreślali poza kamerą uczestnicy i organizatorzy Megameczu, zakończył się on pełnym sukcesem i był jednocześnie świetną okazją do aktywnego spędzania czasu. Chodzą słuchy, że impreza zostanie powtórzona już za rok. Pytanie tylko, jak długi będzie megamecz tym razem?
Burn this floor. You know we getting hotter and hotter, sexy and hotter. Let's shut it down. Let's shut it down. Let's shut it down. Down, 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 down. Let's shut it down. Let's shut it down. Let's shut it down. Down, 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 down.